Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, grube kupony za grube hajsy. Jak wy to mówicie, ja się z tego śmieję, bo te grube hajsy mnie naprawdę bawią, ale okej, lecimy z rozliczeniem. Słuchajcie, mieliśmy osiemset czterdzieści cztery, już tych groszy nie będę czytał. osiemset czterdzieści cztery mieliśmy na plus i w grze mieliśmy Rangersów. Rangersi, jak widzicie, zostali zwróceni, bo mecz został przełożony i z tego kuponu, jeśli dobrze liczę, jest dwieście czternaście złotych zysku. Więc razem mieliśmy tysiąc pięćdziesiąt dziewięć złotych na plus. I teraz mam tak zapisane dalej. Dortmund tam yy, z Realem bodajże, czy tam z kimś tam było, z Barceloną. Obie strzelą, niestety Dortmund w tym meczu nie padły, obie drużyny nie strzeliły, więc jest minus pięćset. Mamelodi zawiodło minus pięćset, Wydad Casablanca minus dwieście pięćdziesiąt, w kuponie Barnet sto siedemnaście na plus i ostatni kuponik tysiąc pięćset sześćdziesiąt cztery na plus. Słuchajcie, mamy tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt złotych na zarobku. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt, zobaczcie, tak się prezentują te kupony, już Wam pokazuję. To jest pierwszy, tu jest zwrot tych Rangersów rozliczone po kursie jeden. Tu jest ten Barnet, mecz jest przełożony. Dalej Wydad Casablanca nam nie weszła. No nie weszła. zero dwa przegrali sensacyjnie, tak mi się wydaje, z jakimiś tam Ittihad Tanger. Dalej, tak jak tu Wam mówiłem, Dortmund P S V, niestety obie drużyny nie strzeliły gola, bodajże Dortmund wygrał dwa zero. I ostatni kuponik, ten cieszy najbardziej. Gruba stawka, fajna wygrana i kasa w cudzysłowiu przytulona. Słuchajcie, żeby się nie nudzić, przygotowałem Wam kolejne kuponiki. Kurczę, chciałem tak bardzo zrobić kupon z Polską i tak sobie zapisałem: Polska wygra, no bo musi wygrać, no nie róbmy jaj, no z Estonią już, no z kim jak z kim, ale z Estonią muszą wygrać, więc tu nie ma żadnych wątpliwości. Kurs oczywiście lichy jeden dwadzieścia, ale tak sobie pomyślałem, dorzucić do tego Słowenię na dwójeczkę, tylko że to jest mecz towarzyski i to jest, i to jest nie za, nie za bardzo. Chciałem dorzucić do tego Ukrainę. Gra z Bośnią i Hercegowiną. No nie wiem czemu, ale ta Ukraina, jak sami wiecie, wygrywa mecze. Dziwi mnie to trochę, bo przecież nie wiem, jak oni tam ćwiczą, trenują, no ale okej, nieważne. Wygrywają mecze, więc tu chciałem też zagrać na to, że Polska wygra, Ukraina nie przegra meczu. I do tego miałem dorzucić Australię, ale oczywiście nasz fantastyczny bookmacher S T S nie oferuje na razie kursów na Australia-Liban.
No więc nie mogę tego kuponiku Wam, że tak powiem, pokazać i tego kuponiku finalnie nie gram. Słuchajcie, z czym lecimy dalej? Wybrałem sobie dwa kupony. Szału nie ma, jak to mówią. Zobaczcie, pierwszy kupon, stawka dwieście pięćdziesiąt złotych, mała, bo stawka mała, no bo i mecze są takie dosyć dziwne. K K S Kalisz wymiata, oglądałem teraz konferencję, ograli Stalową Wolę. No myślę, że ten słaby Olsztyn powinni pokonać, ale kurs jeden dziewięćdziesiąt jest dziwnie wysoki. Naprawdę. Czasami, nie wiem, to pewnie wynika z doświadczenia, że człowiek patrzy na jakiś mecz. To tak jak wam mówiłem kiedyś w tych tipach na OnePassie macie taki fajny właśnie, no mogę to w sumie publicznie powiedzieć, że jak, albo nie, publicznie nie powiem, bo później będą kursy leciały i, i nieważne. Ale po tych kursach wiele rzeczy widać, tak? No ten kurs, powiem szczerze, na Kalisz tak grający z Olsztynem w tej chwili, dziwny, dziwnie wysoki i tutaj tak śmierdzi jakimś takim, no wiecie, Polska Liga, więc tutaj trzeba od razu czerwoną lampę, to tak jak ostatnio z tym Anderlechtem. Dzięki, że tam się cieszycie, że uchroniłem wielu was przed przegraną. No właśnie ta liga belgijska, jak sami wiecie, to też jest taka szemrana liga, tak mi się przynajmniej wydaje w mojej opinii. Tam dziwne wyniki potrafią paść i nagle drugi w tabeli Anderlecht przegrywa z ostatnim Kortijkiem, chyba tam, nie wiem, jeden dwa, czy ile oni tam przegrali, nieważne. Przegrali, szok. Ale tak jak wam mówiłem, to jest taka liga, gdzie wszystko zdarzyć się może według mnie. Podobnie jak ta liga polska kopana, no tu z zamkniętymi oczami Kalisz, ale czemu jest tak wysoki kurs jeden dziewięćdziesiąt? Dziwi mnie to, dlatego daję bardzo niską stawkę, tylko dwieście pięćdziesiąt. Drugi mecz Cancun, Meksyk. No w Meksyku, jak wiecie, jak ktoś obserwuje, to też wiecie, że potrafią być dziwne wyniki w niektórych spotkaniach. I tu jeszcze dodatkowo nasza fenomenalna firma S T S oferuje super ofertę, także ryzykowny kupon, powiem Wam szczerze, hmm, chciałbym Wam coś dać i dlatego to prezentuję, ale jest to mocno ryzykowny kupon, więc nie szalejcie, bardzo Was proszę ze stawkami. Z przymrużeniem oka ten kupon, naprawdę, bo to jest coś tu jest na, no coś tu jest, coś tu może być na rzeczy. I ostatni kuponik, trzysta pięćdziesiąt złotych stawka, kurs jeden dziewięćdziesiąt dwa, ten Barnet, który był przełożony, wrzucam z powrotem na kupon, tu już kurs spadł, tam było chyba jeden czterdzieści parę. No i Mansfield z Colchesterem powinien wygrać.
jeden dziewięćdziesiąt dwa do wyjęcia pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Oczywiście ja liczę, że te dwa kupony wejdą, ale jak gdzieś tutaj będzie kuku, no to się nie zdziwię. Sami widzicie, te stawki są nie za wysokie, one są nieprzypadkowe, więc bądźcie czujni, bo czasami lepiej jest odpuścić, niż po prostu zagrać i oszczędzić kasę. Póki co nie widzę jakichś tam super fajnych meczy na ten weekend, więc te staweczki są niskie i lepiej tą kasę szanować i zbierać na wakacje, które już niebawem. Słuchajcie, pytacie mnie jeszcze o różne rzeczy, dostaję mnóstwo maili. Dajcie szansę, na wszystkie te maile odpowiem. Słuchajcie, pojutrze takie postscriptum, ja już miałem o tym nie mówić, ale tylko wam powiem, żeby ci, którzy myślą, że są anonimowi, nie do końca tak jest. Pojutrze mam pierwszą sprawę sądową z hejtusiem. I jak się skończy, to wam opowiem. Niesamowicie jestem ciekaw miny tego człowieka. Niesamowicie. Jak był taki kozak w necie, a jak będzie na żywo, zobaczymy. Dam wam znać, mam nadzieję, że się pośmiejemy wszyscy razem. No i cóż, tyle w temacie, słuchajcie, także cieszę się, że ten kuponik za tą grubą stawkę wszedł. Takie kupony oczywiście będą, tylko dajcie mi szansę. Nie na pałę, dlatego jeśli nie ma meczy, no to tak jak widzicie, musicie wyciągać z tego wnioski. Pamiętajcie, ta bukmacherka jest złudna. To się tylko tak wydaje, że można codziennie wygrywać, że tych meczy jest tak dużo, że można, wiecie, żonglować i najlepiej bukmacher chciałby, żebyście grali od rana do wieczora. Ja to powtarzam z uporem maniaka, ale jaram się jak małe dziecko. Znowu dostałem masę różnych maili pochwalnych od pewnej pani, bardzo miłego maila, także pomalutku będę wam to publikował. Póki co typy A I już są prawie że gotowe. Dzisiaj rozmawiałem z informatykiem, więcej szczegółów podam wam jutro. Lada moment startujemy i mam nadzieję, że będzie fajnie i wesoło i wygramy jeszcze razem więcej kasy. I tyle, słuchajcie, w temacie. Kończę, bo no kończę. Kończę, nie będę was zanudzał. Trzymajcie się, pamiętajcie, jeśli daję niskie stawki, to coś jest na rzeczy. Nie grajcie, bardzo was proszę, bardzo, bardzo was proszę, szanujcie kasę. Nie grajcie, będą lepsze mecze, już widzę jakieś tam kwalifikacje w Azji, będzie można wygrać kasę. Póki co, jeśli chcecie to zagrać, to zagrajcie sobie to lightowo. Myślę, że prędzej ten kupon z Mansfield i z Barnet, zdecydowanie ten kupon bardziej, niż ten Kalisz i Cancun, bo tu mogą być miny. Tu jak nagle Olsztyn wygra, który nic nie gra, to się wiecie, to może być To może być wesoło. Dzięki serdecznie za wszystkie, serdeczne za wszystkie te pochwały. To jest naprawdę bardzo miłe. Dostałem też jednego jakiegoś takiego dłuższego wpisa tak zwanego, gdzie ktoś napisał mi, że już po tym kuponie widać, że się w ogóle nie znam na piłce nożnej, bo Braga, cytuję tego kolegę, to nie jest ta drużyna co kiedyś i oni grają piach i w ogóle to jest wszystko nie ma sensu i nie można stawiać na Bragę i ja się na tym nie znam. Drogi kolego, specjalnie ci odpowiem na to, na ten twój zarzut. Jasne, że się nie znam. Ja się na większości tych drużyn nie znam. Gdybyś mi teraz postawił, nie wiem, milion złotych, żebym podał jednego zawodnika z tych drużyn, poważnie, jednego. Nie mam zielonego pojęcia, kto gra w Mansfield, Barnet, Cancun, Kaliszu, a nawet nie wiem, kto gra w Bradze. I nie wiem, kto gra w Bilbao. Ale zdradzę ci jedną rzecz. Nie da się wygrywać u bukmachera patrząc typowo na sportowo na, na, te, na, na tą zabawę. Nie da się. Gdyby tak było, to by wszyscy wygrywali, bo przecież większość ludzi patrzy na sportowo. Nie ma, gdybyśmy patrzyli, słuchajcie, na sportowo, to ten Kalisz powinien z pięć zero wygrać z Olsztynem. No może trzy zero, no bo to jest polska kopana, tam jest ciężko trafić w bramkę. No to trzy zero. A zobaczycie, że tu mogą być niezłe jaja. Także z tą Bragą pewnie masz rację, pewnie oni już nie są tak mocni jak kiedyś. Poza tym z tego co patrzyłem, Sporting ostatnio chyba pięć zero ograł. No więc tu masz rację, ale nie tędy droga do sukcesu, naprawdę. Jak troszeczkę w tej bukmacherce posiedzisz, to sam zobaczysz, że nieraz wydaje ci się, że taki, nie wiem, Real Madryt Celta Vigo powinien zlać bez problemu, a Celta Vigo wygrywa dwa jeden i jest takie zdziwienie. Nie na sportowo, naprawdę. Na sportowo to ja już myślę z piętnaście lat temu zrozumiałem, że to w ogóle nie tędy droga i wszyscy, którzy analizują to na sportowo, to wydaje mi się, że w dystansie marne szanse na wygrane. Naprawdę, marne szanse, to tak nie działa i to każdy, kto zaczyna, to wydaje mu się, że będzie analizował jakieś te, no już na logikę Kalisz chyba pierwszy jest w tej chwili, ma znowu lidera po ograniu Stalówki, Olsztyn to gdzieś tam prawdopodobnie spadek, no to tutaj jest, wiecie, tu powinien być kurs tak naprawdę jeden dwadzieścia, jeden trzydzieści, a bukmacher robi jeden dziewięćdziesiąt. Więc coś jest na rzeczy, a bukmacher, jak wam wiele razy mówiłem, to jest absolutnie najlepiej poinformowana instytucja, jeśli chodzi o mecze. No więc zobaczymy, co się będzie działo. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka. Hej.